No to w dzisiejszym odcinku z gry Darkest Dungeon będziemy lewelować, no musiałem podlewelować trochę postaci, widziałem, że to pokażę. No więc zapraszam do oglądania, mam nadzieję, że wam się spodoba. Czy tak, ogłuszmy go. Ach kurwa, nie został ogłuszony, ty teraz. Dasz radę go zranić czymś? Tak średnio. Ale chyba dasz radę go zabić w pierwszej turze, nie, weszła odporność akurat. Szczerze zabij pierwszego.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Jak mi zabraknie jeden obrażeń, to się denerwuję. A, on już ucieka. Zajebiście. To on w ogóle dał radę uciec w pierwszej turze. To jest dla mnie Ej, nie, to jest dla mnie dupa, że ma od razu turę. Spróbuj go ogłuszyć. Dobra, oba ogłuszone owady. Liczyłem na zaproszenie, trudno. Ale może będą chociaż skarby, znaczy skarby na pewno będą raczej. Dobra, trzeba będzie go leczyć. Bo one i tak mają odporność. No, dalej, ty teraz. To ty spróbuj go zabić. No niestety. No niestety, gradzę krwi. Całe szczęście atakuje tego, co jest zarażony. Bo go zabijesz.
As the fiend
Dokładnie, bo go zabijesz. Dobra. Użyj tego, żeby go zabić.
press this advance, their formation is broken.
Dobra. No przynajmniej się udało coś zarobić. O, kolejne wampiry. Ja pierdzielę. Dlatego to akurat nie chciałem. O. Muszę się oduczyć robić dobra w sumie, bo tak cały czas to gadam na materiałach. I o ile to jest spoko zapychacz, tak powinienem wymyślić więcej takich słów. Szczerze dobić go trzeba. No i jest ta.
The light, the promise of safety.
Jakieś tam pieniądze. Okej, walka i kolejny skarb. Pięknie. Okej, psy. Zaskoczone psy. Dobra. Cyk. Zaraz będzie trzeba pomyśleć, jak tu będzie trzeba iść. No. Czy można iść w dół i potem się cofnąć? No chyba tak będzie najlepiej. W ogóle ja to zaraz sprawia, że to jest średnia misja, ja wziąłem zapasy jak na zwykłą. Tyle tak z prowiantem będzie gorzej. To obozu nie rozbijemy w sumie. No, nie będzie za mało jedzenia. Może się zdobędzie. Bo tam zdobyliśmy chyba dwa. No właśnie, że się zdobędzie. Jeszcze to jest tak dziwnie rozwalone, że jak pójdę tutaj, to i tak będę musiał się tu cofać. Nie, to chyba pójdziemy najpierw do góry, bo tam jest mniej pomieszczeń. Żeby szybciej się cofnąć. I iść po prostu. No. Dobra, idziemy dalej. O 1000 złota, dobra. Zaskoczone? Tak, zaskoczone, dobra.
The beast, the greater the glory.
Dobrze, nic nie dostaliśmy, ale tu jest skrzynia. To otwórzmy skrzynię. Co to jest? No na łowczego, no i 1000 kasy. Dobra robota. Okej, ten jest ogłuszony, czyli tego nie bijmy w sumie. Tego uderz.
Another abomination cleansed from our lands.
Dobra, dobra robota. Ten padł. Ten też. Jakśmy dali radę tego ogłuszyć, to było piękne. Damy radę? Damy radę. Dobra robota. Nie będzie jakoś super bolesne. No. No nie. Jak się postaramy, to będzie to szybko minie. Dobra, ogłusz. Nie ogłuszyłeś tego. Dobra, padł.
Back to the pit.
Nie wiem, może go spróbuj zabić? A, nie trafiłaś. Z tego? Dobra, padli. Dobra. Dobra, weź to i w tego. A, liczyłem, że padnie. O nie, tylko jest tylko leczenie. Dobra, co tu w ogóle można zrobić? Dobra, tego trzeba zabić. Jak można. A to jeszcze pewnie będzie trochę walki. No chyba, że akurat wszystkie są tutaj, nie? Dobra. Nie wiem. Niego? 3 krwawienia, akurat o jeden damage'a za mało. To go dobi. Ta, to go dobi. To już na pewno padł. I dasz tego. Dobra robota. Bo to jest spoko. Tylko w sumie za chwilę będzie trzeba leczyć, bo zapewne cały czas używał tego, by pochodni dostać. No a finalnie nie uleczę. No. Dobra. I został jeden przeciwnik. Dobra. Może go ogłuszysz? Ogłuszyłeś, pięknie. Coś tu mieli nawet pochodnie. To spoko.
As victories
Okej, kultyści. Bo tu jest już potrzebna jedna, nie wiadomo co to jeszcze będzie. Dobra. No oczywiście, że tego trzeba ogłuszyć. Nie ogłuszony. Dobra, jeden padł. Dobra robota. Jeden mniej. No ty już musisz leczyć. Bo już coraz gorzej z nami. I ty co zrobisz?
O, coś takiego tylko. O kurna, spadło na ten światło. Znaczy mam 8 pochodni, no będzie gorzej jak ten. Dobra, to użyj tego, żeby wzrosło. Chociaż o te kilka tych. Dobra, padniesz? Jeszcze nie. Teraz, dobra. No i teraz trzeba liczyć, że się doczłapiemy. Dobrze, ten prowiant dostajemy. O, i się problem pojawił. No właśnie, i się problem pojawił. Bo oni już nie mają prowiantu. Więc jeżeli nie znajdziemy teraz prowiantu, to będziemy w dupie. Może tu już nie być w sumie walk. No. Dobra, ostatnia pochodnia i kij. Idzie bez pochodni. Dobra, wracamy do osady. No i mamy kolejną misję.
Sapping all good life from these groves.
To 100% bitew w Stanach, tak?
Let us burn out this evil.
Tak. No mam szczęście. Dobra, tutaj od razu zaczynamy z tym.
Nature herself, a victim to the spreading corruption.
No tutaj tryb pasywny, na razie że wziąłem krew. Wziąłem mało zaopatrzenia. Ulepszyłem też im sprzęt.
Malformed, misintent.
No więc się wykosztowałem, bo oni teraz... Bo teraz mam mniej pieniędzy niż przed wyprawą, mimo że dostałem 10 tysięcy poprzedniej.
Finding the stump is only the first test.
Więc liczymy na to, że coś zarobimy, chociaż misja jest krótka i łatwa, ale potem już powinna być droga do bossa chyba utorowana.
Now it must be carried home.
Więc w następnym odcinku będzie boss, jeżeli tak jest faktycznie. Jak nie, to sobie zrobię to w następnym... Czyli tak pewnie będzie, bo wtedy albo w następnym odcinku pierwszą wyprawę będziemy mieli utorowanie drogi, albo ten. Oczywiście muszę przejść tą wyprawę, żeby tak było wiadomo.
Continue the onslaught.
No bo też jeszcze jest taka opcja, że nie przejdę.
Destroy.
Jest. Dobra, no to walczymy. Użyj tego. Ulepszyłem tą umiejętność dwa poziomy wyżej, więc teraz tej pochodni powinno dużo więcej rosnąć. Chyba tam w ogóle o dwa to wzrosło faktycznie.
Confidence surges as the enemy crumbles.
A, to zawsze coś. No. Dobra. Ej, zabij. No, szybko poszło.
Another one falls.
Powinna być już końcówka misji. Okej, to jest jakiś obiekt. Mogę coś z nim zrobić? Znaczy pewnie jakbym miał święconą wodę.
Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall.
Dobra, to wracamy. I walczymy z tym. Tak, walczymy z tym. No. Dobra. Okej, taki skład. Oni pierwsi niestety. O nie, oszałamiający lament. On ją zaraz położy. A, myślałem, że to gorzej zrobi. Dobrze, chroń go. Bo i tak jego trzeba zabić w pierwszej kolejności. Jego zabijamy w pierwszej kolejności. W ogóle tak. Jak ty go ogłuszysz, to on powinna mu zejść obrona. No bo tego nie ma co ogłuszać, jak go po prostu zabije. No właśnie.
Eradicated.
Dobra, nie, bo chciałem powiedzieć, no to w najgorszym wypadku będzie tylko on zarażony, ale na szczęście nie został zarażony. Ogłusz go. Dobra, ogłuszony i teraz tego trzeba dobyć w pierwszej kolejności. Znaczy, można go też spróbować ogłuszyć, ale on ma za dużą obronę. No właśnie.
Begone, fiend!
Dobra. I teraz jego trzeba zabić i po problemie.
As the fiend falls,
No. No i mamy zaproszenie. Kurwa, tak. Oni, w ogóle to jest najgorszy typ przeciwnika, bo on nie daje łupu po walce.
press this advantage. Give them no quarter.
Seję po to, że se z nim walczę, jak on nic mi nie da. Ja tu ledwo kasę, ja to będę z 4000. To się nawet nie opłacało przychodzić.
Seize this momentum.
Nie no, się będziemy walczyć z wampirami, ja to potrzebuję łupu.
Push on to the task's end.
Dobra, ten sam układ. Dobra, jego. Da, dobij tego. O ja pierdzielę. O, jest problem. No, on ją zestresował. I co masz? Beznadziejny, to trudno.
There can be no hope in this hell.
Dobra, ty teraz.
No hope at all.
Bez różnicy zabij po prostu. Ta, bez różnicy zabij.
The way is lit. The path is clear.
I ty teraz tego zabij i jest git. I jakiś łup?
We require only the strength to
Cokolwiek, no jest jakakolwiek ta skrzynia tu jest, na pewno będziemy otwierać. To dajcie łup, dobra, w niego. Dajcie łup. No. Niepokojąca ewokacja, ale to kij. No i tak już jest chora psychicznie. I tak będzie trzeba ją leczyć. W sumie zabij. Kurna. Nie zabiłeś. Dobrze, podstępny zamach. I w tego. Właśnie. No i 3 krwawienia. No i on też już nie żyje w następnej turze. Czyli będziemy teraz tę dwójkę bili. Przede wszystkim. Tak.
Their formation is broken.
A, cokolwiek. A, dobiła go. Niepotrzebnie.
Maintain the offensive.
No, ale trudno. Przynajmniej nam pochodnie podbija. No liczę na jakikolwiek łup po tej walce. Jeszcze jest skrzynia, no. Tam może nie być nic ciekawego, ale może też być. Przynajmniej nie będzie nam zadawał damage'a. A nie ogłuszysz.
Fight is the weapon that cuts on its own.
A została ta dwójka tylko. Dobra. Łatwo podbij. Tak szczerze. No. Dobrze, ogłuszyła. No. Bij. No. Dobra. No ty najważniejsze, że światło podbijasz. Przynajmniej mniej pochodni zużyjemy, to no pochodnie są warte 5, to zawsze cokolwiek. No, co dacie? Gówno, no ale cokolwiek.
These nightmarish creatures can be felled.
Nie no, kontynuuj. Szczerze zrobię wszystkie pomieszczenia. No to pułapka, świetnie. Jest tu coś wartego, żeby się przejść? Pierwsze te. O, daj coś. Worek jest pusty. No ja nie mam łopaty, to ja już muszę się wycofać. To było na tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam na poprzednie odcinki z Darkest Dungeon albo na moją serię z Isaaca, którą prowadzę równolegle, więc zapraszam do oglądania albo do zobaczenia.